Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku ze StarRupture. No i wiadomo, że bardzo wam dziękuję za łapeczki oraz komentarze pod ostatnim odcinkiem. No i moi drodzy państwo, jesteśmy, jesteśmy już tutaj na końcóweczce, tak jest, końcówka banderoli, jak to y, mawiają. Yy, to będzie ostatni oczywiście odcinek, tak jest, yy, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, prawdaż, yy, silnik świata został zbadany yy, i póki co w Early Accessie, no jakby więcej nie zrobimy. Jest teleporter, tak jest, postawiłem teleporter, co by pokazać, jak wygląda teleporter, jak działa teleporter, co z teleportera można y, ogarnąć. No i trochę się poszlajamy po bazie i jeszcze, y, bo mi się przypomniało, bo zbierałem surowce na ulepszenie y, tutaj głównej bazy rdzenia, zwłaszcza rdzenia bazy na czwarty poziom, bo stwierdziłem, że jeszcze odpalę sobie produkcję właśnie tutaj, bo rozrzuciłem produkcję po całej, gdzieś po całej mapie, żeby tego tutaj wszystkiego nie upchać, bo ci z was, którzy jakimś cudem jeszcze nie grali w StarRupture, no to mniej więcej pokażę, jak wygląda mm, no już zagmatwanie z powikłaniem tak naprawdę produkcji wyższego tieru. Ale to za chwilę. Przetestujemy sobie teleport, bo też tak sobie stwierdziłem, że sobie zrobię teleport e, nie tak daleko, ale jednak lepiej się, lepiej się drepcze do teleporta niż bieganie po całej mapie. Tak jest. Szkoda, że tak późno. No to jest w sumie zasadniczo niedaleko, niedaleko mojej bazy, ale mam zamiar zrobić tutaj kolejne, kolejne kopalnie tytanu i wszystko, wszystkiego, co jest w okolicy, wolframu i jeszcze dodatkowo przerabianie tego od razu na materiały, nawet nie te najprostsze, tylko te nawet bardziej skomplikowane, ponieważ pierwszym problemem, jak dla mnie, szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o, o logistykę, o, o to, kurczę, o, o przetwórstwo tego wszystkiego, to jest czas. I nawet nie chodzi o to, że tego czasu trzeba bardzo dużo, tylko obliczanie. Tak jest. Tu się naprawdę trzeba sobie otworzyć tabelkę Excela, wpisywać wszystko ładnie, pięknie i tak dalej. Zobaczcie, coś wam pokażę. Tutaj jest mega prasa. To, to, jest, to będzie jakby ostatnia y, część węzła całego do tworzenia, proszę bardzo, pomp, tak? Bo muszę pompy wysyłać i tak dalej. Potrzebuję, no niby by się wydawało czterech surowców jako tako, e, zaworów, mm, turbin, wirników oraz kwasu siarkowego. No kwas siarkowy akurat w tym wszystkim jest najprostszy, tak jest, więc stwierdziłem, no to potrzebuję trzech megapras oraz y, wiadomo y, rafinerii. Przy czym wypadałoby jeszcze sprawdzić tak, pompa robi się dziesięć sekund, jedna, i potrzebuje trzy sztuki kwasu siarkowego. No to trzeba dyrdać do rafinerii i zobaczyć, e, i w jakim tempie robi się kwas siarkowy. Na szczęście kwas siarkowy robi się jeden na pół sekundy, to nie ma problemu, jedna rafineria nam wystarczy. Tak jest. E, później mamy wirnik. No właśnie, żeby stworzyć wirnik trzeba mieć tak, po pierwsze pręty tytanowe, no tu nie ma problemu, bo to jest właściwie jeden z podstawowych niemalże zasobów.
które już wytwarzam przy kopalniach i wysyłam je właśnie dronami do bazy. Więc to, to też jako tako nie jest źle. Arkusz żaroodporny. To też nie jest problem, bo to robię tutaj, to właściwie mam pod ręką, bo tutaj na samym początku, jak pamiętacie, yy, zacząłem pobierać wapień nawet niedaleko, więc mam to tutaj dostarczane do bazy. Też jest spoko. To jest kolejny płyta wolframowa, prosty zasób, yy, przetworzony już przy kopalniach wolframu. No to też luz. No trochę gorzej już później ze stabilizatorami. Ale co do liczenia tego czasu, yy, o którym mówiłem. Tu na przykład wirników produkuje nam jeden wirnik na cztery sekundy. A tu potrzebujemy na szczęście jeden wirnik na dziesięć sekund, nie? Na produkcję. To trzeba na to zwracać uwagę. Nie będziecie zwracali na, te, na to uwagi, no to zaczną się takie problemy, że zaczną się opóźnienia w, właśnie w produkcji. Tak jest. I będzie to szło jeszcze, jeszcze wolniej. Na przykład turbina robi się jedna na sześć sekund. My potrzebujemy na szczęście tutaj jednej, więc z tym nie ma problemu. Ale na przykład, o, tu jest dobry, dobry przykład tego, o czym mówię. E, tutaj tworzę stabilizatory, bo też są potrzebne do, do zaworów, które tworzę. I tak, tu są tworzone rotory. Yy, Każden, każden jeden fabrykator od stabilizatorów potrzebuje mieć swój własny fabrykator z rotorami. Nie można tego zrobić inaczej. Tak to jest, tak musi to tak być zrobione. Więc trzy fabrykatory, trzy fabrykatory i te trzy fabrykatory trafiają do megaprasy, która produkuje mi tam, niech sobie przypomnę, stabilizatory do czego mi były potrzebne tutaj. Razem z helem i szkłem, jak dobrze kojarzę. Aha, tak, no już wiem, co tu produkuję. Tutaj dysze są produkowane. Także jest tego dużo. Jest tego dużo i uważam, że powinien być ujednolicony czas produkcji, żeby był po prostu jeden faktor, żeby, łatw- żeby łatwiej przynajmniej było przeliczać naszą produkcję. Tak, to uważam, że to powinni zmienić, tak od siebie. No i też jak mówiłem wcześniej, kilka razy marudziłem na ten temat, że powinni jednak ogarnąć, mm, zmniejszyć tą produkcję, bo tego jest, jest naprawdę, jak dla mnie, szczerze, za dużo. Ale co jest fajne i to mi się bardzo podoba, to oczywiście są wieżyczki właśnie ładowane y, taśmowo. I ja mam dwie fabryki megaprasy produkujące mi tutaj amunicję. Do tego dorzuciłem im magazyny, żeby był odpowiedni zapas, odpowiedni zapas yy, amunicji właśnie do tych, do tych wież. Tu mam wież dwanaście i powiem wam, że na standardowe ataki, które co tam jakiś czas się oczywiście pojawiają, spokojnie dają radę. Spokojnie dają radę, nie ma, nie ma najmniejszego problemu. No i właściwie, właściwie to mógłbym sobie odpalić nawet taki atak. Zobaczymy jak na... To jest czwarty poziom rdzenia. To jest czwarty... Wzmocnienie rdzenia bazy przyciągnie uwagę kosmitów. Oczywiście. Zapraszam serdecznie. I zaraz będą mnie tu kosmity, mnie tu będą A, mogę jeszcze... Wy... Można jeszcze na piąty poziom, jeszcze można ulepszyć, no ale tutaj też będę potrzebował mnóstwa znowu surowców. Chociaż tutaj, tutaj akurat nie jest mi to jakoś super strasznie do szczęścia potrzebne. E, jeszcze, ale domyślam się, że raczej, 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 raczej to ulepszę. Wiecie, raczej sobie to ulepszę, no żeby zwiększyć sobie tą ilość tego miejsca. Tym bardziej, że jednak znowu przeniosłem produkcję też do tej bazy, e, choćby tych, tych, tych pomp na przykład, nie?
Warning. Increased activity of nearby monolith.
No i wieżę sobie tutaj y, tak je ustawiłem. Nawet ta, tamte wieże mniej strzelają niż te faktycznie tutaj. Dają radę. Czasem, czasem trzeba je wspomóc. Yy, jak się pojawiają, moi drodzy, jak się pojawiają te, nawet nie, nie ci moździerzowi, tylko te, no moi ulubieńcy, wiecie, nie?
Changing mag.
Warning.
Oni, oni to bardzo, bardzo kochają.
Monolith activity detected.
No, trzysta pocisków, trzysta pocisków już się yy, wyprztykało. Do, powiem wam tak, zastanawiałem się trochę nad tym i nad zaopatrzeniem właśnie wież podczas takiego ataku. Raz, że lepsza byłaby, wiadomo, szyna trzeciego poziomu, no bo taka szyna prze, e, przepust ma dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści zasobów na minutę. Jeśli chodzi o ładowacz, to jest trochę słabo. To jest zdecydowanie trochę słabo, no bo te pociski naprawdę idą, idą jak woda. Ja ich mogę, ja ich mogę pomóc tak, że sam sobie postrzelam. Czasem sobie tutaj rzucę jakimś granatem. O, no mówiłem, że są, że są moi wspaniali ulubieńcy. Wy jesteście nieistotni. Oni strzelają i to, tu się pojawia spory problem, bo jak oni zaczynają bluzgać, o, ten już tu zaczyna strzelać, to za chwilę będzie tak, że mi wyłączy, wyłączy mi tę wieżę.
My life is in danger.
Dobra, wieża działa na szczęście. O, widzicie? Już mam czterysta. To jest jeden atak.
It's too hot.
O, czekaj, bo to chyba... Czekaj, tej nie muszę oczyszczać. No, ta strzela. Czy już jej się pociski skończyły? Nie, no daję radę. Czekaj, bo tam jeszcze są tam jacyś koledzy, czy nie? Szkoda, że y, ataki, y, ataki mo- moich wieży...
Warning. Increased activity of nearby monolith.
Tu jesteście, proszę bardzo. Szkoda, że ataki moich wieży nie przysparzają mi ładowania granatu, bo tak jak mówiłem, z tymi granatami to jest, y, to jest pomyłka. To jest pomyłka. Granaty... Mm, ja uważam, że granaty powinny być produ- produkowywalne. Nawet teraz jak tak na to patrzę, nie wiem, czy nie, nie byłoby lepiej, żebym te wieże, czy yy, jakbym sobie te wieże przesunął tutaj yy, przed, jeszcze przed tą skałę.
Changing mag.
Albo przynajmniej w to miejsce. Bo jak one w cholery wyłażą stamtąd, nie? Ja mam już granat, nie, jeszcze muszę trochę strzelać. Dobra.
O, ci mnie tutaj zaczynają zachodzić. Te wieże trochę tego nie ogarniają, więc wydaje mi się, że jakbym postawił je tutaj, nie? I skierowane tutaj, to myślę, że naprawdę dałoby to radę. I to dość mocno. Dobrze, że moje wieże w ogóle nie mogą mnie poszatkować. To jakby szacunek za to, bo to by się, to by się bardzo źle dla mnie skończyło. O, tu się już, tu się już skończyła amunicja. Jakby się kto pytał, to w tych wieżach się już, w tych wieżach się już skończyła amunicja. Albo nawet chyba są... Aha, w ogóle są zakażone te wieże.
The infection has reached the
No widzę, że infekcja zaraziła bazę. Muszę wam tu coś dorzucić. No i to jest problem. To jest właśnie mega, uważam, mega problem z ładowaczami. Mm, najlepszą opcją to byłoby zrobienie... Ee, to byłoby zrobienie tak naprawdę... A, już żeśmy wyczyścili. No to super. Ee, podłączenie osobnego magazynu. Może nawet nie tyle magazynu, co podłączenie osobnej linii. Podłączenie osobnej linii do każdego, do każdej, do każdej wieży. Żeby były wystarczająco, wystarczająco szybko zaopatrywane. No, bo nie wiem, nie wiem jak będzie w przyszłości, bo chodzi, rozchodzi mi się też o to, że nie wiem jak będzie w przyszłości, jak to, jak devsi w ogóle rozwiną, rozwiną temat e, obrony, walki w ogóle z tymi...
I'm detecting increased Raptora activity.
O, ostrzeżenie przed falą, fantastycznie. E, jak, jak, jak oni chcą do tego w ogóle podejść, nie?
Prepare for a lift.
E, no bo te wieże, mówię, są fajne, naprawdę, to jest bajer, to mi się podoba, że można je właśnie taśmowo zaopatrywać. E, mogłyby mieć same w sobie większy zapas amunicji, e, to też by nie było złe, chociażby, chociażby po to, żeby no, wytrzymać bez na przykład ładowania ze dwie takie fale. Nie? Bo tam raz, dwa, trzy, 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 trzy fale chyba są na każdy, na każdy atak, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale tak jak widzicie, tu mam, tu mam trzy szyny, tu jednak to jedzie jedną szyną, więc one nie są w pełni zaopatrywane. Więc tu najlepszą opcją byłoby, jeśli ja mam z każdego magazynu trzy wyjścia, spróbować to tak przepiąć, żeby właśnie były e, trzy naraz zaopatrywane w ten sposób. Nie wiem, mógłbym to jeszcze zrobić trójszyną, ale i tak korek będzie się robił jakby w tym miejscu, bo to nadal będzie wysyłane jedną szyną z prędkością szyny wyjściowej, czyli dwieście czterdzieści na minutę. No i tutaj jest właśnie, moi drodzy państwo, trochę pieseł pogrzebany w tym wszystkim, nie? Czekaj, żebym się tu znowu gdzieś nie zablokował. No ale zobaczymy. Ja jestem pełen nadziei. Jeśli chodzi o yy, właśnie StarRupture, moi drodzy państwo, to jestem pełen, pełen, pełen nadziei tego, co jeszcze, yy, co jeszcze devsi nam w ogóle, mm, co nam jeszcze dadzą.
Bo już widzę, wchodzą kolejne, e, kolejne jakieś drobne, mniejsze hotfixy, poprawiające problemy, na które najbardziej, najbardziej ludzie narzekają, tak?
Let's send this.
No, czyli z tymi napisami na przykład i tak dalej, że to jest niewidoczne, tam w ogóle czasem jest tak, że tekst za szybko, za szybko znika, nawet nie, ludzie nie zdążyli, nawet nie wiedziałem, że to jest aż taki problem, nie? Ja myślałem, że ja po prostu, nie wiem, ja mam problemy z oczami, za wolno czytam e, te wszystkie dialogi czy coś takiego i że to, to, to ja mam z tym taki problem, no ale okazuje się, że jednak nie tylko ja.
Rupturer's eruption has started. Prepare for impact.
E, więc to poprawili. Ostatnio widziałem właśnie wczoraj, tak, chyba wczoraj był ten hotfix, jak dobrze kojarzę.
Warning. Extreme temperature detected.
Mm, więc super, super. Ale oczywiście no, chcielibyśmy jako gracze, prawda, więcej. Więcej, więcej przede wszystkim, więcej kontentu w samej grze. Mm, co ja bym mógł zrobić? Czekaj. Bo ja mam dużo punktów. Ja bym sobie coś mógł wykupić. Tylko co ja bym sobie mógł wykupić? Czekaj. To, no w sumie tutaj, żeby ogarnąć te pompy, no bo ja robię teraz to zaplecze, zaplecze pompowe. No i też dostanę multiszynę razy pięć. Też żeście mi mówili, że jest problem z tymi w ogóle multiszynami, że się robią. Nie, nie, nie widziałem w hotfixie, żeby, żeby to poprawili. Ten multimagazyn i rozciągalny magazyn, to w ogóle brzmi genialnie. Rozdziela równomiernie przedmioty między wszystkimi połączonymi budynkami. Może przechowywać do tysiąc sześćset sztuk jednego wybranego przedmiotu. Może zwiększyć pojemność pod wpływem dostarczonej mocy. No, brzmi to, brzmi to dość ciekawie. No ale w stosunku, kiedy to dostajemy tak naprawdę, ile trzeba się napracować, żeby, ta, żeby to wszystko, żeby takie rzeczy odblokować sobie. Na przykład to uważam, że to jest useless, nie? Co ja dostanę? Lemy. Jeszcze, wiecie co, jeszcze gdyby te lemy były jakieś takie naprawdę epickie, nie? Za ten poziom, no to kurde, trochę, trochę, trochę słabo, jeśli, jeśli mam być szczery.
Planetary temperature returning to normal.
Trochę słabo. No, tu są kolejne lemy, więc to bym sobie też mógł nawet darować. E, Tutaj, tutaj właściwie to zapełniam. Nawet też nie wiem po co. Jakoś tak mnie naszło, bo tu chyba soczewki są wymagane. Soczewki zacząłem produkować. A, mówię, a masz, idź pan. Niech się, niech się to tam czyni. Następnie jesteście wy. No tu już prędzej, tu już prędzej, tu muszę dostarczyć wam emitery laserowe, te, które udało się odblokować właśnie dzięki schematowi znalezionemu w silniku świata. Tak, zapomnianemu silniku świata. Tam się to udało znaleźć. Więc no dobra, no ulepszyłbym sobie ekwipunek, no to też nie jest źle. No najwięcej to uważam, że stąd wszyscy by chcieli, no bo tu praktycznie no, są te szyny, są magazyny, to czego najbardziej byśmy chcieli, jeśli chodzi o rozbudowę, a zwłaszcza jeśli chodzi o optymal- optymalizację produkcji. O, i to bardzo. Tak, to, to ludzie, to, to ja wiem, że tak, że bardzo ci z was, którzy najbardziej to lubią, wręcz ubóstwiają i kochają, no to bardzo, bardzo by sobie tego wymarzyli. Wiecie, czego mi brakuje?
Brakuje mi jednej rzeczy, którą uważam, że też powinni, <clears throat> przepraszam, nad tym popracować. Modularność fabrykatorów, piecy i w ogóle wszystkich, wszystkich budynków wytwórczych, czy tam maszynerii, jak zwał, tak zwał. O co chodzi? Jakieś moduły dodatkowe zwiększające produktywność, moc tych przerób po prostu tych maszyn. Ja wiem, że wiadomo, nie żeby to było za darmo, czy coś takiego, no coś, coś do, do ulepszenia na przykład, żeby nie było trzeba, wiecie, stawiać tam, jak w tym przypadku, co wam tutaj pokazywałem, z tymi rota, rotorami i stabilizatorami. Jeden fabrykator z rotorem na jeden fabrykator ze stabilizatorami, a na przykład, żeby z, mm, zmniejszyć ilość miejsca, nie? No bo sami widzicie, to jest, to tutaj dopiero stworzyłem jedną czwartą produkcji do pomp. I tego będzie po prostu więcej. Przynajmniej na te dwie kolejne megaprasy, no to jest raz, że jest potrzebny ogrom miejsca, żeby to, żeby to zrobić. A wiem, że nie, też wielu z was mi o tym pisało, że zbyt obszerne są te produkcje. No, no właśnie tak, no budowanie tych baz produkcyjnych jest zbyt obszerne, no bo jeszcze póki co ta logistyka kuleje, nie? No a co do właśnie, co do logistyki, bo też mnie jeszcze pytaliście o to, jak dostarczam właśnie te surowce, czy robię to szynami i tak dalej. No nie, ja stwierdziłem, że lepszą opcją są właśnie y, punkty odbiorcze. Punkty odbiorcze, no raz, że dystans, nie? E, to jest, to jest bardzo dobra opcja, na, zwłaszcza na ogromne dystanse, więc y, jeśli gdzieś znajdziecie jakieś daleko dobre, dobre, wydajne źródła surowca, no to dobrze byłoby się tam e, rozbudować. Choćby albo nawet y, produkcję czegoś stworzyć gdzieś tam daleko, daleko poza bazą, żeby no nie, bo jak, jak ja miałbym to budować tak naprawdę, produkcję do tego wszystkiego, żeby dojść do tego poziomu korporacji, na którym jestem, to ja bym tu musiał mnóstwo placów wokół tej bazy za, zabudować. No na bank dobijałbym tutaj do wapiennych tych, nie? Do tych moich wapiennych kopalni i dalej, no bo nawet, ja rozumiem, wielu z was też powie, o, o DŻAWOR, bo ty tego tam nie robisz tego tak ładnie, nie układasz sobie tego i w ogóle, bo można by to było wszystko pouciskać. No zasadniczo to można wszystko pouciskać, tylko wiecie, jaki jest problem? Problemem jest to, że zrobicie jakiś kombinat do produkcji jednej rzeczy, do korporacji, no i on się w pewnym momencie robi przestarzały i niepotrzebny. Tak naprawdę. Bo no już tej rzeczy jakby nie potrzebujecie, nie? Ona się staje poniekąd surowcem, e, staje się poniekąd surowcem, który na pewno będzie wykorzystany do produkcji następnych rzeczy. E, tylko że y, tak, przynajmniej ja tak myślę z własnej perspektywy, nikt aż tak daleko nie wybiega yy, myślami i planami. Ja wiem, że jest wśród was trochę takich, którzy tak robią, ale wiem, że no jednak większość nie, niekoniecznie. No i później zaczyna się taki mega dziabąk. Ja tą bazę usuwałem już trzy razy. Tutaj co było zabudowane, co tu miałem postawiane, była już usuwana trzy razy, była przebudowywana. No i poza tym mam jeszcze mnóstwo baz, do których w ogóle muszę teleporty jeszcze postawić, no bo też wypadałoby niektóre zoptymalizować. Niektóre jeszcze działają w ogóle na szynach e, pierwszego tieru. No a jak będę miał szyny trzeciego tieru, no to wypadałoby, wypadałoby to ogarnąć, bo zwiększy się automatycznie przez to przepustowość danych, yy, danych tych, no, centrów surowcowych, jak zwał, tak zwał. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Także cóż tu, cóż tu więcej, więcej gadać, moi drodzy. Gra zapowiada się naprawdę genialnie. Ja, jeśli nie zakupiliście jeszcze <clears throat> Star Rapture'a, no to polecam to zrobić, bo nadal jest tani, nadal jest w dobrych pieniądzach, a wiadomo, że dobry pieniądz to dobry pieniądz. E, zostanie na, na inne tytuły, ale to na pewno jest warte polecenia. I tak jak mówiłem, moi drodzy, to jest ostatni odcinek tejże serii. Mam nadzieję, że seria, jak i odcinek się podobały. A jak się podobały, no to wiecie, co robić. No, wiecie, że mi to też pomoże, nie? Zostawcie łapeczkę, zostawcie podbicia, tak? Podbicia, czymkolwiek to jest, bo nadal nie rozumiem tego, ale podobno bardzo pomaga e, twórcom, youtuberom. No, podbicie, zostawcie podbicie, podbicie, podbicie odcinek czy coś tam. E, no łapeczka, komentarze, jak najbardziej, co by były zasięgi. E, no i suba z dzwonkiem sobie zostawcie, powiadomieniem, e, co byście wiedzieli, co u Dżaworskiego, czyli mła, słychać na kanale. Także ja wam bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka, jak i całej serii. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczyska.